Witajcie w kolejnym filmie z serii Nauka Handlu. Ja jestem Kryptowujek, a dziś opowiem Wam o skumulowanej delcie wolumenu, czyli Cumulative Volume Delta. Jest to podobny wskaźnik do OBV oraz akumulacji i dystrybucji. Jednak oblicza on wolumen w nieco prostszy sposób. Zanim zaczniemy, chciałbym tylko podziękować platformie Bybit za pomoc w tworzeniu kursu. Jeśli chcecie zgarnąć bonus powitalny na tej giełdzie, to możecie zarejestrować się poprzez link w opisie lub w karcie w prawym górnym rogu. Tak jak mówiłem, CVD obliczany jest w nieco prostszy sposób. Mianowicie, za każdą świeczką mamy wolumen kupna i sprzedaży, a delta to po prostu różnica między tymi wartościami. Kiedy ta wartość jest ujemna, to CVD spada, gdyż jest odejmowane od poprzedniej wartości z poprzedniej świeczki. Jeśli jest dodatnie, to rośnie. Oto cały sekret. Mam nadzieję, że pamiętacie lekcję o rozbieżnościach wolumenowych, gdyż ten wskaźnik bazuje właśnie na nich. Jeśli tworzą nam się rozbieżności, to oznacza, że prawdopodobnie nastąpi ruch korekcyjny, z którego możemy wyciągnąć profit. Oczywiście przypominam, że powinniśmy stosować więcej niż jeden wskaźnik, aby nasza analiza miała kilka powodów do otwarcia pozycji. Tak jak w przypadku OBV, możemy skorzystać z horyzontalnych poziomów dziennych, stref popytu i podaży, lub jeśli ktoś nie lubi czekać dniami na poziom, może wspomóc się wstęgami VWAP-a. Teoria CVD mówi nam, że każda sesja lub w przypadku Bitcoina północ powinna resetować wskaźnik CVD do zera i z każdą następną świeczką CVD powinno zostać obliczane na nowo. Jednak mamy możliwość obliczenia CVD w sposób ciągły bez resetowania. Dzięki temu widzimy wykres nieco wyraźniej, bez skoków wolumenu, a to pozwala nam dojrzeć rozbieżności dokładniej. Niestety na TradingView wskaźnik CVD działa nieco gorzej niż na platformie ATAS, gdyż z tego co wiem, to TradingView pobiera dane ze świeczek i wolumenu, natomiast ATAS otrzymuje dane bezpośrednio z Bybita, gdzie widzimy dokładnie kto ile kupił i sprzedał. Różnice nie są wielkie, jednak musicie o tym wiedzieć. Aby dodać do wykresu CVD, po prostu wpiszmy CVD w menu wskaźników, aby wybrać CVD Cumulative Volume Delta Candles, opublikowane przez TradingView. Link również będzie w opisie. Kiedy już dodamy wskaźnik, w jego ustawieniach możemy zmienić resetowanie się wskaźnika na None, czyli brak, lub standardowo na On a Fixed Higher Time Frame, które jest ustawione na jeden dzień, czyli jedna sesja. CVD można wykorzystać na kilka sposobów. Pierwszy, o którym pewnie już wiecie, to zbieżność wskaźników. Szukanie rozbieżności w strefach popytu i podaży, na wsparciach oraz oporach lub innych miejscach, gdzie cena może zawrócić.
Kolejnym ciekawym sposobem jest trading dynamiczny. Można do tego wykorzystać wstęgi VWAP-a. Są one dostępne zarówno na TradingView, jak i na Atasie. W lekcji 19 opowiadałem Wam o VWAP-ie, więc jeśli chcecie, możecie sobie to odświeżyć. Zasada jest prosta. Jeśli cena dociera do skrajnej wstęgi VWAP-a, to szukamy rozbieżności, która mogłaby potwierdzać, że nastąpi zniesienie i wtedy możemy otwierać pozycję w zależności od kierunku. Powinien to być scalp z bardzo małym stop lossem, czyli szybko zamykamy pozycję na proficie, na przykład z trzeciej wstęgi do VWAP-a lub wstęgi przeciwnej. Oczywiście, jak ktoś chce, to może próbować to trzymać dłużej. Ciekawe w CVD jest to, że prostymi obliczeniami wolumenu możemy przewidzieć, czy zaczyna się trend i czy cena wykona gwałtowny ruch w jednym kierunku. Rzadko się to zdarza, jednak czasem możemy dojrzeć, że wolumen jest ogromny, a cena ledwo się waha. To może oznaczać, że większy gracz wypełnia swoje zlecenia, a dopiero kiedy cena zacznie się mocniej ruszać, to reszta rynku dołączy. Tak samo jest, jeśli cena rośnie, a CVD stoi w miejscu. To znaczy, że nie ma zainteresowania ze strony kupujących i może nastąpić spadek ceny. Dodatkowo, jeśli cena stoi w miejscu, a CVD spada, to znaczy, że ktoś mocno sprzedaje na rynku i w końcu nastąpi spadek. Z drugiej strony, jeśli cena spada, a CVD rośnie lub cena stoi w miejscu, a CVD rośnie, to oznacza, że ktoś akumuluje aktywo i jeśli reszta rynku podłapie ten ruch, to nastąpi wzrost ceny lub nawet rozpocznie się trend wzrostowy. Jak widzicie, CVD jest wskaźnikiem, który działa w czasie rzeczywistym, ani nie laguje, ani nie wyprzedza wykresu. Sami musimy ocenić, co dzieje się na rynku. Powinniśmy wychodzić z założenia, że jeśli CVD rośnie, to jest zainteresowanie kupnem, a jeśli spada, to wszyscy chcą sprzedawać. Jeśli ktoś lubi skalpować i handlować, biorąc pod uwagę wolumen i jego skumulowaną deltę, to powinien się tu czuć jak ryba w wodzie. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał, dacie szansę CVD i potestujecie swoje strategie. Ja już się z Wami żegnam i mam nadzieję, że wpadniecie na kolejne lekcje. Cześć!